Dzisiejszy filmik poświęcę zagadnieniu, jak sobie ułatwić transport różnych rzeczy. Na przykład telewizory duże, czy to w kartonie, czy bez. Dużo łatwiej przenosi się przy użyciu pasa transportowego.
Bez problemu można chodzić z telewizorem po schodach. Natomiast na płaskich odcinkach, jeżeli ma się deskorolkę do dyspozycji, to szkoda się męczyć. Można sobie postawić i jechać. W razie potrzeby można postawić ją na dwóch kółkach i pokonywać zakręty. Jak trzeba skręcić, to przechylamy.
Mały patent na transport kół. Do tej pory albo je toczyłem, albo nosiłem po dwie. Prawda, na jesieni używałem hulajnogi dwukołowej i woziłem po dwa koła, ale trójkołowa okazała się dużo bardziej praktyczna.